Nowa procedura GlowUp Power Treatment wpisuje się w trend Positive Aging. Dzięki tej metodzie możemy niwelować i spowalniać procesy starzenia, zachowując naturalne rysy naszych pacjentów. Działamy wielopłaszczyznowo, wykorzystując synergistyczne działanie trzech sprzętów, które używamy w tej terapii. Terapia GlowUp Power Treatment polega na wykorzystaniu trzech synergistycznie działających ze sobą sprzętów. Najgłębiej działającej radiofrekwencji mikroigłowej, nieco płycej działającego lasera tulowego i fototerapii LED. Terapię GlowUp Power Treatment stosujemy zarówno na twarzy, jak i na ciele. Możemy uzyskać przede wszystkim efekt liftingu, ale także wyrównania kolorytu i struktury skóry przy bezpiecznym wykorzystaniu tych trzech technologii: radiofrekwencji, lasera tulowego i terapii LED. Dzięki temu fantastycznemu połączeniu trzech technologii działamy przede wszystkim na wiotkość, zachowując naturalne rysy naszych pacjentów, redukujemy zmarszczki. Przy zastosowaniu lasera tulowego dodatkowo ujednolicamy koloryt skóry, dbając o jej teksturę i efekt glow. Lampa LED pozwala nam na szybsze gojenie skóry oraz na głębszą penetrację składników aktywnych, których także możemy używać w trakcie zabiegu. Dla mnie terapia GlowUp Power Treatment to przede wszystkim zdrowa i jędrna skóra, bez wiotkości, zmarszczek, o wyrównanej teksturze i jednolitym kolorycie skóry. To jest coś, co lubi każdy pacjent. Mamy trzy zabiegi, ale jedną rekonwalescencję i dzięki wykorzystaniu technologii jest ona krótka. Pacjentka już następnego dnia może wrócić do swojej aktywności. Chropowatość skóry utrzymuje się jeszcze przez kilka dni, ale nie wyklucza to pacjentów z życia zawodowego. GlowUp Power Treatment jest to moje rozwiązanie szczególnie dla pacjentek w wieku dorosłym, które na swojej skórze pomimo wiotkości mają także blizny potrądzikowe. Jest to procedura, gdzie podczas jednej wizyty w gabinecie możemy reagować na te problemy. Zmniejszamy wiotkość skóry, spłycamy blizny potrądzikowe, skóra uzyskuje glow, więc jest to coś, co warto rozważyć, planując takie zabiegi. Zabieg jest rozwiązaniem dla wymagających pacjentów, którzy oczekują bardzo dobrych efektów i szybkich efektów zabiegowych. W trakcie jednej wizyty możemy wykonać zabieg poprawiający nasze napięcie skóry, liftingując ją, wygładzać drobne zmarszczki. Możemy wykonywać ten zabieg przez okrągły rok w każdym wieku u pacjentów, wychodząc naprzeciw ich problemom.